Make that pop. Pull up, hop out, then I swerve. Make that pop. Make that pop. Pull up, hop out, then I swerve. Make that pop. Make that pop.
Siemanko, siemanko, siemanko. Dzisiaj ostatni marca, trzydziesty pierwszy. Także troszkę mi nie było. Wróciłem po ostatniej wycieczce z przy granicy z Birmą, Kambodżą, Kambodżą, z Laosem. I poleciałem z Chiang Mai do Pattaya, wypożyczyłem sobie skuter i przyjechałem od razu na KohChang. Po dwóch dniach przyjechał, dojechał do mnie Wiktor. Siedzi tam w restauracji, zaraz wam pokażę. No i zaczęliśmy zwiedzanie powoli KohChang. Wyspa jest fajna, tylko że troszkę pogoda się dzisiaj zepsuła i mamy lekko zachmurane, pochmurane, ale i tak jest bardzo fajnie klimatyczny. Zaraz sobie jemy śniadanko i ruszamy na zwiedzanie wyspy. Siemanko Wiktor, co tam wpierdzielasz?
Poddaja.
Smacznego. Ja to kole, albo wodę.
Chodź dalej pojedziemy.
No jeszcze tą plażę se zerknij.
No to zobacz.
Dotarliśmy na miejscówkę.
Ja nie ma co tu, gdzie tu chodzić w sumie, gdzie tu tutaj chodzić?
Naszą pierwszą. No co tu tylko zejść na dół? Na tą wyspę którąś musimy się udać tam.
A teraz?
Nie, po prostu jak będzie czas. Kajakiem. Lecimy dalej? O, wszystko zostało w tym zawsze. Tu nie kradną. Ale graffiti spoko. Mamy teraz większe skuterki, sto pięćdziesiąt pięć sobie wzięliśmy, nie sto dwadzieścia pięć. Fajniej się jeździ o wiele. No i najciekawsze, bo tankowanie tutaj odbywa się z butelek. Zaraz wam pokażę, jak się tutaj tankuje. Hello!
Can I get benzin? Yes, gaz, gaz. A Wiktora już niestety zmiotło z planszy. Powiedział, że musi trochę odpocząć. Teraz jak się zaczęła pogoda. Także no ja polecę sobie sam dalej. A Wiktor musi chwilę odpocząć. Może się pojawi później. A pani nam tutaj zaleje.
How many one?
Uh, I think so one.
โอ้ยที่สมอใช่ป่ะเออดีป่ะ
Kokun cup.
ขอบคุณค่ะถูกกันเนาะ
Money?
Yes.
No money.
No money กัน cannot <laughs> อย่า no money no honey.
No honey. No, no problem.
เออ
Benzin, to benzin.
ค่ะ thank you ขอบคุณค่ ะ
Kokun cup. Tu powinien być wodospad i rzeka, ale jest pora sucha i nie ma nic. Widzicie, nie tylko ja jeżdżę na skuterze. Najlepsza, najlepszy środek transportu tutaj na wyspie tak naprawdę, bo inny nie istnieje. Ale z policją już jest tutaj bardzo dobrze, ponieważ jeżdżę bez kasku i tyle razy co policja mnie widziała i ani razu mnie nie zatrzymała, to jest no niewiarygodne. I taka sytuacja. Tu jest jedna małpka z małą, a te przed chwilą się bzykały. O, chyba jeszcze nie skończyły. Nie skończyły. No i tu był taki fajny statek, który rozbierali, ale już go widzę, rozebrali chłopaki. No cóż, no niestety punkt, który chciałem odwiedzić, się nie udał. No ale poszukamy tu czegoś innego. Tej głównej opuszczonej łodzi już niestety nie ma, ale znalazłem inne. Tamta, ta. Wszystkie są pozamykane, ale raz się żyje. Spróbujemy tu wejść. Może mnie nikt nie wygoni?
Poza tym, że tu nic ciekawego nie ma, ale chciałem sobie wejść na dach. No, ale nie tutaj. Poszukamy innej łódki. Tutaj te są w opłakanym stanie, także nie dziwię się, dlaczego je rozbierają. Pewnie następne będą po kolei. Szkoda, że nie udało się tej, tego zobaczyć przed tym rozbiórką, no ale no, życie. Dobra, znalazłem sobie taką miejscówkę. Tu sprawdzę wszystko z drona, z góry, zamiast jeździć, szukać. To polatam, dowiem się wszystkiego i będę wiedział, jak wygląda sytuacja. Miejscówka jest fajna, gdyby nie koparka, no to sami na plaży.
Polatane. Miejscówka z góry fajnie się prezentuje jak zawsze. No ja coś migam na kolejną. Po drodze mam jakieś dwadzieścia trzydzieści minut na chatę, także będę stawał na każdym viewpoincie, bo to jest tylko jedna droga tak naprawdę, która prowadzi naokoło wyspy. Jeszcze sobie jeździłem tutaj po tej okolicy. <coughs> Jak już zapłaciłem za wejściówkę, to mówię, zwiedzę całą. I tak naprawdę tutaj to urbexa bym mógł zrobić, bo to, to jest bardzo opuszczone miejsce. Bardzo. Powoli to rozbierają, ale idzie im to jak krew z nosa. O, patrz, telewizor jeszcze został nawet. Tutaj to nie ma szans, że ukradną. O, jakie jacuzzi tu było. Porządne. Prysznic też. Jak to było starsze jakieś. No to już było. No to to miało fajny widoczek. Taki jeden pokoik. Tarasik. O kur... Tutaj to jest chyba zapadnięte. Aha. Tutaj to tak nie powinno być. Może nie powinienem tu wychodzić. Kolejny pokój. Też będzie jacuzzi? No, oczywiście, że jest. U góry wszystko dokładnie tak samo. Widoczek troszkę lepszy. No to musiało być ładnie, jak to było zarobione. A teraz widzicie, jak to jest pochylone? Z pół metra na tych trzech metrach, także sporo. Ewakuujemy się stąd, bo na dach nie ma żadnej. Tu jest dziura. I to było na tyle. Luksusowa chatka. Raz, dwa, trzy, osiem pokoi. Wszystkie, wszędzie jacuzzi, wszędzie prysznice wypasione. Musiało to być kozak, ale teraz ruina. Jadę dalej, zobaczymy, gdzieś ci się zatrzymam. Wyjechałem już, ale muszę wam pokazać, patrzcie, jakimi drogami się tu jeździ. Prawie jak po Filipinach.
Dawaj, śmiało. Miniemy się. Sadika! Palmy, palmy, palmy. I od razu przy tym ośrodku Pirate Bay znalazłem opuszczony wodospad, chociaż wiadomo, jest pora sucha, wody tutaj prawie w ogóle nie ma. Dopiero zaczną się deszcze, zaczną się rzeki większe. No ale ruina. Dobra, zaraz obok tego The Galaxy jest plaża, która nie jest zaznaczona w ogóle na mapsach. Tak sobie jeżdżę, podjechałem, patrzę. No mistrzowska plaża. Tam jest bar. Po lewej stronie można sobie wziąć, kupić ziółko, piwko, no wszystko. Ale widok kozak, no i przede wszystkim praktycznie brak turystów. Może pięć osób tu jest. To mi się najbardziej podoba. Tamte rozwalone statki, co byliśmy, to były tam, na tamtej plaży. Po kolei tutaj następna plaża. Wszędzie są bary, jakieś malutkie bary, jakieś restauracje. E, można poleżeć na plaży. W ogóle nie ma tłumów ludzi, w ogóle nie ma ludzi, tak naprawdę. Tam kolejna plaża. E, dwie albo trzy plaże tu już były, jak jechałem. No i tutaj jest taka przystań, z której odpływają łódki na tamte wyspy. Koh Mak, ko inne, inne, nie wiem jakie to jeszcze są, tu jest ich sporo. I tak sobie wymyślili e, Tajowie tutaj, że żeby wejść, dotrzeć do statków, trzeba przejść przez taki port, taką no przystań. I tam jest bardzo dużo sklepów. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Na końcu przystani jest latarnia. Latarnia jak latarnia. Łowisz ryby? Ryby łowisz? Ju? Czaj? Oho, ho. Wycieczki. Half day, znaczy pół dnia, tysiąc batów, trzy wyspy. Następna pięć wysp, pół, pół dnia, cały dzień osiemset batów, tysiąc batów. No nie najgorsze ceny. No i najciekawsze, co tutaj jest, żeby przejść z samego końca tam właśnie na przystań do statku, odpłynąć na wycieczkę, to trzeba przejść przez całą długość tej przystani i oni tutaj mają różne sklepy, bary, pamiątki, koszulki i oni też sobie tu normalnie nam, normalnie w chatkach żyją. Nam po lewej, po prawej.
ขายของไม่ได้เลยว่าเล่นไผ่กบกบออกก็
Tam na przykład mają chatki, mieszkają. No. To jest pieskie życie w Tajlandii. Pies ma swój wiatrak i go chłodzi. Hm. Mistrzostwo świata. Żarcie. Kraby. Tak, kraby. Są raki, raki. Ale wielkie. Restauracje. Bang Ba. No wszystko tu jest. Sporo rzeczy pozamykanych, bo już jestem późno. Te wszystkie łodzie tu rano przypływają, wypływają. Ale... Widzicie to? O! Nie zabij się! Uważaj! Ty też uważaj! Zobaczcie, KohChang jest takie, że jak jesteś tu, to żeby się dostać tutaj, trzeba przejechać całą wyspę naokoło. No ale zaczniemy. Zaczęliśmy tutaj, dzisiaj tutaj, jeszcze może tutaj dojadę, coś pozwiedzam, zobaczymy. O, tu są malutkie wyspy na kajaki. To tu, gdzie mamy chatę, bardzo nam tu pasuje. Spokojne życie tutaj się toczy, bardzo spokojne. A ja takie lubię. Ostatnio ten pośpiech i, i, i wszystko to nie, nie, nie podoba mi się. A tu ten spokój nauczył mnie spokoju. Ale fajne tu mają właśnie, że wszędzie mają te wystawki i po prostu wystawiają żarcie, te owoce morza, pokazują, co sprzedają klientom i klient może sobie zobaczyć i bardzo fajnie to wygląda. No i przyjeżdżając do Tajlandii nie musicie kompletnie nic ze sobą zabierać. Spodenki, kąpielówki, ubrania, czapki, japonki, no wszystko, wszystko tutaj dostaniecie w bardzo, bardzo dobrych cenach. Także gdybyście się wybierali, paszport, gotówka, to wszystko. Wyszedłem już z przystani BangBaoPier. Także jeszcze wam odpalę dronika, żeby pokazać wam, jak to wyglądało z góry.
Ceny łódek na Koh Mak, Koh Kood. No najdalej jest stąd, no ale te wyspy są też podobno fajne i przydałoby się je zwiedzić. Dwie godziny, trzy godziny płynięcia. Zobaczymy. Będę tu spory, mam nadzieję, okres czasu. Eee, bo do samego Songkranku, czyli takiego lanego poniedziałku w Tajlandii jakby. I no chyba tu zostanę już do samego końca tego Songkranku, a potem już koniec wizy, niestety, i powrót. No i tam byłem właśnie na przystani, na wprost, i dzięki temu, że sobie polatałem y, dronikiem, to wyhaczyłem tą wieżę, ale niestety jest jeszcze w budowie, nie jest skończona, nie da się wyjść na samą górę. E, środkiem też no nie dam rady się wspiąć, małpą nie jestem, a chciałem tam do góry wylądować, no ale to będzie mi wystarczało, musiało wystarczyć. Widok jest wystarczający, piękny, piękny, piękny. Na pewno jest lepiej jak tam na dole. Jeszcze ciekawe, jakby tam na tę górę, do góry się wspiął, ale podejrzewam, że drzewa tam wszystko wszędzie zasłaniają, ale viewpoint może być. Jeszcze mam dwa po drodze do domu.
No i sytuacja wygląda tak, że ja sobie tu szykuję się właśnie do bongusia na, na moim viewpoincie, a mam towarzystwo w postaci kolegi mnicha. Przyszedł sobie na zachód słońca i chodzi w kółko, medytuje razem ze mną. Ziomek zaczął sobie medytować, także nie będę mu przeszkadzał. No i jeszcze może uda zdążyć się na ostatni viewpoint na zachód słońca, ale nie mam pojęcia. Okolica no jest przygotowana jak zawsze przez tych Tajów, jest wszystko zrobione. Nie karmić małp. Dotarłem, ale trochę przychmurane. Sawadee krap. Ale fajne do wynajęcia namioty. You have house here?
Yeah, yeah, we sleep here.
How much you pay for rent it?
Uh, one night is thirty euro. Euro, so in baht, one thousand nine hundred, something like
nine hundred. I come here for sunset, but
that. Yeah, it's a little bit cloudy.
yeah, today was a little bit rainy, cloudy, but after five months here, only sun, sun, sun. No problem, one day rainy.
Yeah, yeah.
Patrzcie, żeby dojść do tego viewpointa, trzeba iść tamtędy między restauracją a kiblem. I tutaj jest taki oto basenik w restauracji z takim widoczkiem. Za godzinkę dwieście batów, za pół dnia czterysta, za cały dzień siedemset. Także no, rewelacji z cenami nie ma. I ostatni viewpoint przed chatą. Powiem wam, że jadąc tutaj drogą, to jest ich mnóstwo. Odwiedzić wszystkie jednego dnia to się nie da. Ale widoczki śliczne. I to właśnie jedna z tych czterech wysp to jest wyspa, z które, na którą będziemy sobie chcieli wziąć kajak i popłynąć i poczuć się jak na bezludnej wyspie. Tam nikogo nie ma. No niestety nie ma dzisiaj imprezki, ale wam pokażę pokój za dziewięćset batów. Łóżeczko, Łazieneczka, prysznic, nic więcej tu nie ma. Telewizor. No taki bungalowek. Niestety tu w Koh Chang noclegi są drogie, ale wyspa to jest wyspa. Jakbyśmy brali na dłużej, to na pewno było taniej. Także w dzisiejszym odcinku to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Jutro też będziemy na Koh Chang i dalej będziemy eksplorować tą kozacką wyspę. Pozdro!